Dzień dobry kochani. Dzisiaj we wtorek zamiast poniedziałek, ale uwierzcie mi, czasami człowieka migrena dopadnie i <laughs> mówi mój tata, mądra głowa lubi dużo boleć, a ja czasami nie mam innych dowodów na tą swoją mądrość poza tym bólem głowy, więc nie byłam w stanie dla Was przygotować, a chciałam zrobić materiał um, o rzeczach dla mnie najbardziej interesujących, mam nadzieję, że również dla Was, czyli o bakteriach. Pojawiła się nowa praca w czasopiśmie P N A S, czyli bardzo wysoko, bardzo prestiżowo. Głównymi tam autorami, takimi spiritus movens tego całego badania są mikrobiolodzy dość klasyczni z Texas A and M University. To jest taki bardzo sympatyczny uniwersytet rozsiany w Dallas i Fort Worth, duży, stanowy. Teksas ma kilka takich, takich miejsc naukowych fajnych podczas swojego postdoka tamże. Ja byłam akurat w Houston na uniwersytecie stanowym, które, które robią bardzo dobrą mikrobiologię. Teksas jest takim amerykańskim, taką amerykańską trochę mekką mikrobiologiczną. Nadal się tam bardzo dużo pracuje nad chorobami zakaźnymi, zwłaszcza też nad zagadnieniami antybiotykooporności drobnoustrojów. To jest taki, taki temat, który mnie zawsze był bliski, ja w nim pracowałam, zrobiłam swój doktorat z tego i moim zdaniem to są bardzo ciekawe rzeczy, dlatego że no nie ma co ukrywać, że żyjemy w kryzysie antybiotykooporności, tak? Czyli antybiotykoterapię się kończą, cud się kończy, cud rozpoczęty przez Fleminga, zresztą też ludzi z jego otoczenia, jego następców, polegający na tym, że cud polegał na tym, że znaleziono naturalnie występujące w przyrodzie, a potem, jak to dowodzi Nobel z chemii w tym roku, chemia przychodzi i daje rozwiązania tam, gdzie ludzie mają problemy, więc potem pojawi się substancje syntetyczne, zdolne zabijać bakterie na ogół podczas ich wzrostu. To był pewien naturalny problem z antybiotykami, że one działają na bakterie rosnące. No ale trochę sobie trudno wyobrazić działanie na bakterie nierosnące, to ewentualnie można by było w jakichś takich właśnie zhibernowanych bakteriach dziury wyłącznie robić. I są takie środki, yy, yy, gramicydyny, które powodują takie pory. One są szkodliwe również dla nas, bo te błony bakteryjne nie aż tak szalenie się różnią od tych naszych, zwłaszcza u bakterii gram dodatnich. Więc Mamy cud polegający na tym, że są substancje, które zabijają bakterie. Koniec tego cudu wynika z tego, że bakterie, i to przewidział już Fleming, i to powiedział podczas swojego noblowskiego wykładu, tak, kiedy przyjmuje tą nagrodę, to się mówi kilka słów, że on ma świadomość jako, jako biolog, jako lekarz, że, że działanie wywołuje przeciwdziałanie. Tak? Każda nauka oparta o, o w miarę współczesną fizykę, <laughs> taka nauka od dwustu lat, ma doskonałą świadomość tego, że każde działanie wywoła przeciwdziałanie. I że gdyby antybiotyki, te naturalnie występujące, tak, czyli pleśń walczy z bakteriami, grzyb walczy z bakterią, gdyby one były stuprocentowo skuteczne i bakterie były wobec nich bezradne, no to już na świecie nie mielibyśmy bakterii, za to mielibyśmy bardzo dużo grzybów, które produkują antybiotyki. To jest wojna w mikroświecie i ta wojna została dostrzeżona. Natomiast praca w P N A S, o której wspomniałam i która pochodzi z Teksasu, z A and M, z A and M University, i też współpracowali bardzo uczeni brazylijscy z São Paulo, <clears throat> polega na tym, że skoro jesteśmy w tym kryzysie antybiotykooporności i bardzo wiele bakterii jest opornych na bardzo wiele leków, to teraz trzeba wymyślić coś, żeby sobie radzić z tym problemem. No i teraz są dwa wyjścia. Można wymyślać nowe antybiotyki, ale to jest długo, drogo i za duże pieniądze. I kiedyś już sobie tłumaczyliśmy tutaj na, tutaj na naukowo dlaczego, bo był też dla tych, którzy nas jeszcze do tej pory nie obserwowali, taka wiadomość, był taki mini cykl moich opowieści, takich bardzo ogólnych o, o, o bakteriach, antybiotykooporności, o, o antybiotykach. Zresztą on będzie kontynuowany, bo tu się ciągle coś dzieje i ciągle trzeba coś tłumaczyć. <clears throat> W każdym bądź razie wyjście: znaleźć nowy antybiotyk. trzydzieści lat się szuka, dziesięć lat trwa ochrona patentowa. No lepiej wymyślać apki na komórkę, powiem szczerze, jeśli się chce na tym zarabiać pieniądze. Tak? Więc nie, ja, ja, nie, ja nie drwię tutaj z działania firm farmaceutycznych bynajmniej, ja raczej wykazuję pewien rodzaj zrozumienia. Powoduje to również, że terapie antybiotykowe są coraz droższe, bo te nowe antybiotyki siłą rzeczy są coraz droższe, czyli one muszą się zwrócić. No nikt to nie charytatywnej działalności nie uprawia, tylko biznesową, tak? Wymyślanie i produkcja leków jest działalnością biznesową. Natomiast w tym samym momencie, kiedy nie opłaca się szukać nowych antybiotyków, no bo jakby bardzo szybko trzeba, żeby się zwróciło, bo się ma tą ochronę patentową bardzo krótko. No a ta ochrona patentowa jest bardzo krótka, no bo problem narasta, tak? Więc tak zwana globalna świadomość tego problemu powoduje, że wszelkie instytucje organizujące nasze życie medyczne, nasze życie w, w, w ochronie zdrowia, no muszą jakoś reagować, żeby dać ludziom chorym, zakażonym szansę na terapię. I teraz mamy sytuację, w której musimy używać tych antybiotyków w terapii coraz więcej, bo bakteria uodparnia się na dwa, na dwa podstawowe sposoby, albo tak stopniowo, tak? Czyli te ilości tego antybiotyku, które jest niezbędne, żeby zabić dany szczep bakteryjny, muszą rosnąć, albo skokowo, no dostaje gen oporności i się robi oporna. Więc albo akumuluje mutację, albo już przyjmuje gotowy brykiet yy, zapewniający tą oporność. To powoduje, że pewne oporności można przełamać, tak? Zwłaszcza te akumulujące się pomalutku, powolutku, no ale trzeba sypnąć tym antybiotykiem więcej. Yy, I to dla nas zaczyna być niezdrowe, dlatego że yy, no wszystko w nadmiarze zaczyna szkodzić, tak? Czyli są yy, dopuszczone klinicznie ilości, które człowiek może danego antybiotyku przyjąć i to mu jeszcze nadmiernie nie obciąża nerek, wątroby i tak dalej. No to są substancje chemiczne, czy naturalnego pochodzenia, czy syntetyczne. Nasz organizm sobie musi z nimi dać radę i one również uderzają w niego, chociaż nie tak silnie, jak uderzają w organizm bakteryjny. To są rzeczy przebadane, wyselekcjonowane, dlatego to tak długo trwa, przetestowane i na zwierzętach, i klinicznie, no ale zmienia postać rzeczy, czy my tego antybiotyku musimy podać dwa razy więcej, czy dwa razy mniej, tak? Czyli jeśli lądujemy w takiej sytuacji, że już właściwie na każdą niemalże chorobę, jeśli trzeba ten amoxiclav, czy, czyli zwany, zwany firmowo niekiedy augmentyną, czyli podstawową penicylinę, ampicylinę z inhibitorem beta-laktamaz trzeba podać, to nagle z dawek pod tytułem około dwieście pięćdziesiąt miligramów antybiotyku plus inhibitor lądujemy na, na, na dawce cztery razy wyższej, czyli jeden gram. Dzisiaj to jest taka nagle podstawowa tabletka, tak, że jeden gram cusamen do kupy to waży. W sensie te substancje aktywne czynne. To, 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 to wcale nie jest dobry trend. No, nie ma, nie ma możliwości innego. Drugim sposobem poradzenia sobie z tematem jest zaangażować kombinację. No to jest pomysł, czyli badamy antybiotyki względem, ich aktywność względem konkretnych bakterii. Ja już Wam to kiedyś tłumaczyłam. Jest zjawisko tak zwanego synergizmu, czyli możemy y, zamiast stosować jeden antybiotyk osobno i drugi osobno, są jakoś tam aktywne, jeśli one wykazują tak zwane działanie synergistyczne, no bo mogą jeszcze antagonistyczne, ale jak wykazują synergistyczne, to będzie można użyć mniej jednego i mniej drugiego, one razem zadziałają wspólnie w porozumieniu i ta bakteria gwarantowanie nam zdechnie, a o to nam chodzi, o ile ona w naszym organizmie jest zabójcza.
I takie synergizmy antybiotyk-antybiotyk były y, <clears throat> stosowane. One generalnie z przyczyn prostej logiki zdarzeń, że na ogół, chociaż dowiedzieliśmy się z Nobla z fizyki w tym roku z kolei, że nie zawsze, um, y, jeśli jakieś, y, jakieś zjawisko jest y, skorelowane z innym, y, to prawdopodobieństwo każdego z nich y, z osobna, jak pomnożymy przez siebie, to da nam prawdopodobieństwo tego, tego, tego złączenia, tak? Tego, tej sytuacji, gdzie, gdzie mamy prawdopodobieństwo zjawiska A, prawdopodobieństwo zjawiska B i, i powstanie nam prawdopodobieństwo zjawiska A B przez pomnożenie e, tych prawdopodobieństw. Nie zawsze jest tak, czasami jest to znacznie niższe lub wyższe prawdopodobieństwo, no bo właśnie tam jest korelacja. Tutaj e, mamy możliwość przebadania bardzo wielu kombinacji antybiotyków, no ale yy, w końcu ta półka również się kończy i trzeba pomyśleć, bo bakterie się robią oporne, a szczepy oporne na jakiś antybiotyk są na ogół oporne na bardzo wiele antybiotyków. Czyli a nie tylko na całą klasę, na którą są oporne, ale na, również na inne. To też sobie kiedyś tłumaczyliśmy. No więc trzeba pomyśleć, co jeszcze można dołożyć do tej kombinacji. I trzeba to przebadać, bo to tak pomyśleć to nie wystarczy, trzeba to jeszcze udowodnić. I tu wracamy do, do mikrobiologów z Teksasu i ich pracy w P N A S. Otóż dawno, dawno temu, i była za to nawet Nagroda Nobla, o ile się nie mylę, w tysiąc dziewięćset siódmym roku z medycyny i fizjologii, <clears throat> stosowano y, naświetlania, y, światło, żeby y, leczyć pewne formy zakażeń bakteryjnych. No nie było wtedy jeszcze antybiotyków, y, ani nawet sulfonamidów, żeby leczyć te pewne formy, czy wspomagać to leczenie, dlatego że już wtedy zauważono, że czynniki fizyczne takie jak światło mają destrukcyjny wpływ na drobnoustroje. Znaczy, jak położymy, bakteria sobie cały czas leży na słońcu, jeżeli się tak wyrażę, i może nas zakazić, tylko ym, światło, zwłaszcza niektóre długości fal, no to jeśli chodzi o ultrafiolet, to jest bardzo dobrze poznany fenomen. Ono powoduje na przykład jonizację powietrza, powstawanie wolnych rodników tlenowych. To są wszystko czynniki chemiczne, które z kolei bardzo silnie są w stanie atakować błony biologiczne, D N A i tak dalej. Więc nie jest zdrowo dla nas się opalać i dla bakterii opalać się też nie jest zdrowo. Aczkolwiek tutaj jest całe spektrum długości fal, natężeń, to chodzi też o czas i tak dalej. No więc jeśli sobie to wszystko wyobrazimy, to wyobrazimy sobie, jak ta fototerapia mogła działać. Ona wtedy była stosowana i ten Nobel był za zastosowanie jej w terapii gruźlicy skóry, bo kiedyś przed szczepieniami B C G i tak dalej, gruźlica była chorobą dość powszechną i nie dotyczyła wyłącznie gruźlicy płuc, gruźlicy, gruźlica w ośrodkowym układzie nerwowym, w kościach, na skórze, tak, więc ta sama bakteria. Więc yy, Odżył pomysł, czy przypomniano sobie o tak zwanej terapii fotodynamicznej. Yy, czy jak to się dzisiaj mądrze nazywa. Przypomniano sobie głównie w ramach terapii nowotworów i jakby kiedyś o tym taki niewielki tekst popełniłam dawno temu. Natomiast dzisiaj pomysł wraca w kwestii terapii zakażeń synergistycznej, czyli skorelujemy sobie antybiotyki i to światło. Teraz tak, nie możemy tego skorelować tak, jak korelujemy dwa antybiotyki, które podajemy na ogół łącznie, na ogół, aczkolwiek to też bywa różnie. Bo, bo wiele antybiotyków, antybiotyki też są cząsteczkami światłoczułymi, jak wszystkie cząsteczki, w sensie cząsteczki, które mają jakieś pierścienie, jakieś dodatkowe elektrony i tak dalej, one wszystkie są światło takie tam w chmurach y, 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 fruwające. Y, to wszystko jest, y, związki pierścieniowe na ogół są bardzo wrażliwe na światło, albo mniej lub bardziej wrażliwe na światło. Więc tutaj mamy mniej więcej podobną sytuację, ta wrażliwość na światło występowała. Więc najpierw trzeba naświetlić, a potem trzeba podać antybiotyk. I taki schemat wymyślono w Teksasie. A on jest na razie skuteczny in vitro. Co to znaczy? Że bierzemy bakterie, one mamy je w całych lodówkach, tak? Oni wzięli akurat tak zwane M R S A, czyli metycylinooporne gronkowce złociste. To jest taka bakteria, która no wszystkim nam się chyba już obiła o uszy. Właściwie w tej chwili dominuje w szpitalach, czyli de facto trudno jest znaleźć zakażenie gronkowcowe, które się pojawiło u pacjenta mniej więcej cztery dni i więcej po przyjściu do szpitala, które nie byłoby wywołane przez M R S A, tylko przez takie gronkowce wrażliwe. A M R S A są wielooporne, więc tam jest i oporność na chloramfenikol, i tetracykliny, i makrolidy, i Bóg wie co jeszcze, tak? Czyli inne grupy, bo M R S A daje oporność na wszystkie penicyliny aktywne wobec gronkowców. Yy, tak zwane penicyliny przeciwgronkowcowe. I, i, i de facto wszystkie beta-laktamy, czyli ich tam już nie da się zastosować sensownie, jeśli jest ten fenotyp, jeśli jest oporność na metycylinę. Się bada, metycyliny się nie stosuje w terapii, ale to jest antybiotyk indykatorowy, czyli taki wskaźnik. Jest oporny na metycylinę, to raczej będzie oporny na wszystkie beta-laktamy. A to jest duża, największa klasa antybiotyków, jak one nam wypadają z terapii, no to już właśnie trzeba potem walić takimi tam makrolidami, głównie się uderza. I to powoduje pewnymi nowoczesnymi tetracyklinami, to powoduje, że ten, te szczepy się dalej uodparniają na kolejne rzeczy, tak? Na aminoglikozydy typu tam tobramycyna. Po prostu już wszystko, już nic nie działa. No i teraz y, wzięto już dokładnie takie właśnie oporne szczepy i przebadano je in vitro. Ja Wam kiedyś opowiadałam, to się robi w takich seriach płytek, oni oznaczali minimalne stężenie hamujące, czyli mamy konkretną liczbę bakterii w jakiejś tam zawiesinie. One się tam niespecjalnie dzielą, no bo sobie są w soli fizjologicznej, więc się będą dzieliły. My je naświetlamy No i gwarantowanie część z nich nam zdycha w ramach tej procedury. One tam dodatkowo jeszcze były podbarwiane, <clears throat> czyli dodawano do tego roztworu błękit metylenowy, który jest zarejestrowaną substancją w terapii człowieka, więc to nie jest tak, że teraz trzeba będzie jeszcze rejestrować ten błękit, żeby go stosować. On tutaj byłby tak zwanym um, fotowzmacniaczem, no można różnie przetłumaczyć to, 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 yy, to sformułowanie, ale on będzie łączył to, co się dzieje w tym roztworze fizycznie, czyli te fale świetlne, które, które się tam pojawiają, z tlenem, żeby powstawały te właśnie na przykład wolne rodniki tlenowe, które są tak szkodliwe. Więc czyni z tej sytuacji sytuację bardziej dla bakterii agresywną. No i oczywiście bez, bez światła z samym błękitem te bakterie też leżą, żeby przez przypadek nie było, że to błękit je zabija, a myśmy tego nie wiedzieli i oto tu mamy już doskonały zarejestrowany antybiotyk. Nie jest tak. Światło było potrzebne. W każdym razie te bakterie ulegały poważnemu osłabieniu i nie tylko, że od razu rosło ich mniej po tym traktowaniu, bo to było oczywiste, ponieważ te fototerapie kiedyś działały, tak, na początku dwudziestego wieku, no to dlaczego dzisiaj mają nie działać? To jest czynnik fizyczny. Na czynnik fizyczny się nie można uodpornić. Tak samo jak na siedemdziesięcioprocentowy alkohol się bakteria nie może uodpornić, on ją zawsze wysuszy. Nie każdą tak samo, nie każdą hiperskutecznie, i, i, ale to jest podstawowy środek dezynfekcyjny, tylko się nim niespecjalnie można dezynfekować pacjenta na przykład, tak? Poza powłokami skórnymi. No i na tym polega też problem, że wiele tych czynników fizycznych czy prostych związków chemicznych, które powodują wysuszanie, powodują jakąś taką akcję, która nie ma związku z chemią. Tak jak właśnie ten siedemdziesięcioprocentowy etanol. Bakteria się na nie nie uodparnia, no ale one są dla nas też szkodliwe w jakichś tam większych ilościach albo w konkretnych miejscach. Tak? Nie możemy się ultrawioletem cały dzień naświetlać. Trzeba bardzo uważać, te pani kasjerki kiedyś z tymi czytnikami, czy banknot jest prawdziwy i tak dalej. Dzisiaj bardzo często w, w, w miejscach żywienia zbiorowego te lampy są... Kochani, w ciągu dnia te lampy nie mają żadnego sensu. Bo światło robi to samo, a tylko uruchamiamy na przykład u, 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 yy, pewne mechanizmy, ratuj się kto może w ten sposób. Jeśli stosujemy te, te, te lampy U V w dzień. W nocy to ma sens. W nocy w ciemności, przy zasłoniętych, przy zasłoniętym wszystkim, włączenie tej lampy i powrót, no to mamy takie pomieszczenie, w którym powietrze jest trudne do oddychania, bo jest tak <laughs> zjonizowane, że to czuć, tak? Ale jednocześnie no, żywe się tam nie uchowało w powietrzu. A, a, ani specjalnie jakoś tam wirusy nadmiernie aktywne też nie, w tym powietrzu nie będą. Po to się to stosuje w salach operacyjnych i tak dalej, i tak dalej. Ale nie powinno to nas cały czas naświetlać. No tak jakby człowiek w solarium cały dzień był. To nie jest dobre.
Więc y, trzeba sobie uświadomić, że na te czynniki fizyczne bakterie się niespecjalnie uodparniają. No ale teraz trzeba zbudować tą korelację, czyli najpierw naświetliliśmy, już rosły słabiej. Ale teraz przebadano, że one nie tylko rosną słabiej, ale przed włożeniem pod to światło one miały pewną konkretną wrażliwość na antybiotyki. To było ustalone przez tak zwane minimalne stężenie hamujące. A teraz po tym naświetleniu mają mniejszą. Mogły się wydarzyć dwie, trzy lub pięć rzeczy, które powodują, że one mają niższą oporność na antybiotyki, które już miały, co powoduje, że można je próbować tymi antybiotykami leczyć i te antybiotyki w jakimś stopniu będą przełamywać tą oporność. Tylko cały czas my tu mówimy o doświadczeniu in vitro. Czyli wszystko się dzieje na płytkach. To jeszcze nie przeszło przez żadną mysz, nie, nie, to nie było leczenie rany na mysiej łapie, czy tam na mysiej skórze, na pupie, tylko to było badane wyłącznie na płytkach. Ale ustalono pewne korelacje i widać, że to przynajmniej wobec tego bardzo powszechnego szczepu, szczepów, bardzo powszechnie opornych szczepów gronkowców złocistych będzie działało, a takie zakażenia ran są częste, więc jest jakby jest potencjał na przynajmniej przejście z tym do badań na zwierzętach i zobaczenie, co się dzieje dalej. Ta korelacja, jak mówię, może z kilku względów działać. Po, pier- po pierwsze, ta korelacja między światłem działającym na bakterie, a antybiotykiem podanym później może działać dlatego, że no powstały te wolne rodniki, zostały uszkodzone osłony bakteryjne i ten antybiotyk penetruje znacznie łatwiej. Bardzo wiele antybiotyków ma trudność z penetracją do wnętrza komórki bakteryjnej, a tam właśnie mają działać. I całkiem sporo mechanizmów oporności, które bakterie generują, polega na tym, że no to my sobie uszczelnimy te osłony i, i już. Na przykład takie M R S A, jak się uodparniają na glikopeptydy, na wankomycynę, która była antybiotykiem ostatniej szansy w szpitalu do leczenia takich zakażeń swego czasu, no to po prostu właśnie budują sobie taką osłonę, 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 osłonę i ono się jakby nasycają jak gąbką tą wankomycynę, ona nigdy nie dociera tam, gdzie ma działać. Ona ma działać na biosyntezę tej ściany, ona jej nie jest w stanie zahamować. A są antybiotyki, które w ogóle działają w środku w komórkach, hamują działanie rybosomu bakteryjnego, hamują działanie y, polimerazy D N A bakteryjnej, czy tam nie polimerazy, tylko y, enzymów topoizomeraz bakteryjnych, tych, co rozcinają te dwa chromosomy kółeczkowe, żeby w ogóle dwie bakterie się mogły ze sobą rozstać po podziale. Więc tutaj mechanizmów wewnątrzkomórkowych, które są atakowane antybiotykami, jest dużo, więc umożliwienie łatwiejszego wejścia super. Po drugie, te wolne rodniki mogą niszczyć struktury w D N A. D N A pęka pod wpływem tych wolnych rodników.
i może się dobrze nie naprawić. Bakterie na ogół te geny oporności mają w takich przenośnych walizeczkach, niedużych plazmidach. Oczywiście tych plazmidów bywa dużo mniej lub więcej w tej komórce, ale one mogą ulec uszkodzeniu. I wtedy ta bakteria nie jest w stanie wydajnie produkować tyle tych białek związanych z opornością, ile jej potrzeba, albo w ogóle taki plazmid jest jeden, dwa lub pięć i to ulega uszkodzeniu. I potem podczas jakiejś tam replikacji tylko zmutowane geny. No i co? Plazmid jest, wszystko, wszystko jest super, tylko te białka, które miałyby dawać ten, ten, tę oporność na antybiotyki tej bakterii, już nic jej nie mogą specjalnie dać, jeśli w ogóle powstają. Więc tu tych sposobów, na jaki to może działać, jest co najmniej kilka. Moim zdaniem tak. Sytuacja jest obiecująca, ale nie powiem bardzo obiecująca, dopóki nie, nie powstaną wyniki badań na, w jakichś mysich modelach zakażeń. Bo no nie jest tajemnicą i nie jest też trudno sobie wyobrazić, że światło nie wszędzie dociera e, naturalnie, tak? Więc jak, czy, czy to będzie tylko i wyłącznie sytuacja terapii ran, to już dużo. To już dużo. Czy to będzie tylko i wyłącznie sytuacja terapii ran zakażonych, czy też jakieś ogólniejsze y, możliwości wykorzystania, no bo umówmy się, że L E D jest dzisiaj taką powszechną, y, powszechną, y, jest powszechnie dostępny, tak? Więc y, o danym, o danej długości fali, więc i nie jest bardzo drogi, nie jest bardzo energokosztowny również, więc y, można sobie wyobrazić y, jakieś dostarczanie go również na przykład do organów wewnętrznych y, na różnych drogach, tak? Y, y, nie takie rzeczy ludzie do wnętrza swojego organizmu w celach diagnostycznych czy terapeutycznych przyjmują w nowoczesnej medycynie, ale to jest trudniejsze moim zdaniem, więc trochę na razie to przypomina sytuację, jeśli przebadaliśmy tylko in vitro, ja mi się to skojarzyło z takim szmoncesem starym, że e, e, sprzedaż proszku na pchły. No i ten sprzedawca mówi, panie Łabędź, to jest fantastyczny proszek na pchły. Łabędź pyta, a jak on działa? No, łapiesz pan tę pchłę, bierzesz ją pan, otwierasz jej pan pysk, sypiesz pan szczyptę tego proszku i ona gwarantowanie panu zdycha. No jak mam w rękach, to już mogę zdusić. Na tym polega ten problem, że ja jeszcze nie do końca widzę, aczkolwiek być może zobaczę, jak poza sytuacjami ran czy, czy uszkodzeń, zakażonych uszkodzeń powłok, czy ewentualnie jakichś tam miejsc, gdzie łatwo dotrzeć w miarę mało inwazyjnie z wziernikiem, jak można z tego skorzystać poza tym. Ale już to, co jest, jest bardzo obiecujące, bo jak mówię, na czynniki fizyczne bakterie niespecjalnie mogą się uodpornić.
One będą jakoś tam lepiej lub gorzej zawsze działały, a korelacja została wykazana. Pozytywna, dodatnia, synergizm. Na tym dzisiaj skończę. Temat nie jest prosty i zachęcam, śledźcie nas. Jeszcze raz przepraszam, że wtorek, a nie poniedziałek, tak jak obiecywałam.